Skorpiony, zobaczymy, co Wam przyniesie ten kwiecień. Jakie główne energie będą panować? Co Wam podpowiedzą karty? Uch, ósemka buław. Ósemka buław i dziewiątka kielichów. Są to ciekawe karty. Są to karty mm, szybkich działań, nowych wiadomości, świeżej energii, działanie nawet pod wpływem presji lub nie patrząc na opinie innych. I zdecydowanie to jest dążenie do waszego dużego marzenia. Tak, dziewiątka kielichów to już zdecydowanie oznacza nie jakieś tam zachcianki. Tak? To są duże, globalne marzenia bądź pasje, tak? Które już są z wami przez długi czas. Zrobiliście już bardzo dużo, żeby to osiągnąć i, i tak jakby tutaj nadal te, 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 toczycie tą walkę. Co jest bardzo istotnego też w tym kwietniu. Dla Was kwiecień to będzie energia szybkich działań. Trzeba będzie szybko zareagować, trzeba będzie być tak zwanym w odpowiednim miejscu, w odpowiedni czas. I jest też bardzo istotne, żeby wcześniej już być przygotowanym i mieć informację. W ogóle w tym kwietniu dla Was, Skorpiony, ta informacja będzie oznaczała bardzo dużo. W tym miesiącu, jak ktoś nie poświęci wystarczająco czasu lub nie będzie miał odpowiedniej informacji, niestety on nie osiągnie tego, o czym będzie marzył. Chociaż szanse są bardzo duże. Tutaj trzeba mniej nawet analizować, ja bym powiedziała, bo wy już wiecie dokładnie, dokąd idziecie. Wiecie dokładnie, jakie kroki trzeba zrobić. Widzicie tą drogę. Jednak ciągle i ciągle przeanalizowanie każdego kroku nic wam tu nie da. Tu trzeba szybko działać, wykorzystywać to, co już macie, wykorzystywać i warunki, i otoczenie. To wszystko już u was jest. Tak naprawdę tutaj <laughs> trzeba tylko robić kroki. Jeden za drugim, jeden za drugim, nie bezwzględnie na to, co wam mówią inni. Tutaj opinie innych tylko zaszkodzi w tym miesiącu. Wy już sami wiecie, co trzeba robić. I robiąc to, będziecie się przybliżali do realizacji tego waszego dużego marzenia. Dostanę jeszcze jedną kartę. Uch, skorpiony! <laughs> Co to za miesiąc dla was? Diabeł. Co oznacza diabeł?
Tutaj ja jednak mam bardziej takie odczucie, że sytuacja dotyczy pracy lub czegoś, lub biznesu, lub jakichś takich relacji służbowych. Nawet nie relacji, a bardziej właśnie dążenie do swojego celu. Co tutaj znaczy diabeł? Diabeł bardzo lubi nas testować i sprawdzać, czy to faktycznie nasze duże marzenie, tak? Czy my faktycznie tego tak naprawdę chcemy, czy, czy my tak to tylko sobie gadamy, że my tego chcemy, tak? Tutaj w kwietniu zdecydowanie będą takie testy i przez te testy wy musicie przebrnąć. Musicie dokładnie wiedzieć, czego wy chcecie. Też mogą się zdarzać i będą raczej się zdarzali takie sytuacje, które będą dawali wam jakąś iluzję, że a może, może i to jest ok, tak, może i z tą osobą umowa będzie ok lub e, będzie satysfakcjonująca, chociaż nie, nie będzie. E, Lub może na przykład już, o tam za długa droga na przykład, żeby osiągnąć to, co ja tak naprawdę chciałbym i ja na przykład decyduję się, żeby pójść krótką dróżką. No tak, ta krótka droga do niczego was nie doprowadzi, tylko właśnie tam będzie czekał diabeł i niestety um, to będzie takie złudzenie, że wy na początku możecie nawet tego nie rozpoznać. Dopiero już później, jak przejdziecie tą drogę, to będzie widać, że no, przecież to absolutnie nie to, co ja chciałam, to absolutnie nie tam, gdzie ja szedłam i absolutnie jest to daleko od mojego głównego marzenia, tak? Więc w kwietniu dla Was bardzo istotne, Skorpiony, um, widzieć i wiedzieć, dokąd zmierzacie i co to jest za marzenie. I nie zgadzać się na mniejsze. Absolutnie. Jeżeli się zgodzicie na mniejsze, to nigdy nie dostaniecie już to, o czym marzycie. Lub, lub będzie bar, bar, Wam bardzo ciężko. W kwietniu też nie będzie niestety takich sytuacji, przynajmniej tego nie widzę, które będą Wam tak jakby sprzyjali, tak? Które będą stali Wam na drodze i <laughs> które będą stali Wam na drodze w takim pozytywnym sensie, tak? Raczej będą się zdarzać sytuacje i rzeczy, które będą Wam przeszkadzać. Nie patrzcie na to. Te, potraktujcie to tak, że po prostu o, jakaś przeszkoda, trudno. Niech tam sobie stoi ta przeszkoda, ja idę tam. Ja tam nadal idę. I nie rozpylajcie się. Musicie widzieć jeden konkretny cel i do tego konkretnego jednego celu dążyć, tak? Tutaj musicie <laughs> położyć wszystkie jajka do jednego pudła. <laughs> Dostanę dla Was jeszcze jedną kartę porady.
O, no właśnie. Tuz mieczy. Tuz mieczy zdecydowanie jako karta parady oznacza, że powinniście stać na swoim. Powinniście dokładnie wiedzieć, że na co wy gotowi pójść, tak, żeby osiągnąć to, co chcecie. Jaką cenę jesteście gotowi zapłacić za to? Bo cena będzie, cena zawsze jest za wszystko. Tutaj to jest taka gotowość ponieść wszystko, tak zwany all-in. I jest tutaj bardzo duża możliwość w kwietniu. Jeżeli nie osiągnąć, to bardzo się przybliżyć do tego, o czym marzyliście już przez ostatnie może nawet pięć lat, trzy lata, może rok, ale przez dłuższy czas. Jednak będzie to wymagało od Was niesamowitej pewności siebie i pewności w swoich działaniach, tak? W swoich krokach i jakichś czynach, które nie musicie nikomu tłumaczyć, bo nikt was nie zrozumie. Najważniejsze, żebyście rozumieli sami, co robicie i po co to robicie. I bądźcie gotowi ponieść każdą cenę za wasz sukces, bo, bo inaczej po prostu diabeł niestety nie da wam tego, o czym marzycie, jeżeli to jest faktycznie coś bardzo dużego. Tak? Jeżeli już staracie się przy, przez długi, długi czas i wam się nie udaje, no to właśnie w kwietniu, w kwietniu będą możliwości, żeby to się udało. Lecz nie tak, nie możliwości, będzie jedna możliwość i trzeba ją nie przegapić. Więc trzymajcie się, niech wam się darzy.